Przyjeżdżali do Jarocina, nagrywali piosenki, gdzieś żyli na tych polach namiotowych, często zabłoconych, o nieprzysłowiowej nawet, tylko prawdziwej butelce mleka, bo mleko sprzedawano w takich charakterystycznych butelkach i chleb kupiony w jarocińskim sklepie. Byli bardzo dobrze, paradoksalnie przyjmowani przez społeczność jarocińską, bo on się osadził, ten festiwal, w tradycji miasta. Gdzieś tam ludzie też się cieszyli, bo przyjeżdżało bardzo wielu znanych ludzi wraz z ludźmi, z widzami przyjeżdżali i początkującymi zespołami, przyjeżdżali znani dziennikarze, znane postaci z różnych. Dzięki temu Jarocin stawał się znany, rozpoznawalnym miejscem na mapie. Ale no jeżeli mówimy tutaj o różnicach między dzisiejszymi festiwalami, to no jednak festiwal był, twórcy festiwalu byli przepytywani przez milicję, przez Urząd Bezpieczeństwa, co będzie na festiwalu, jakie piosenki będą śpiewane. I wówczas był to, myślę, pewien kompromis, bo twórcy wtedy odpowiadali oczywiście, że jest to wspaniała młodzieżowa impreza i gdzieś tam wszyscy wiedzieli, że po prostu taki festiwal musi się odbyć, bo ta sytuacja pewnego napięcia, które wówczas w tej rzeczywistości lat 80. funkcjonowało, trzeba było stworzyć taki wentyl bezpieczeństwa, który polegał na tym, że gdzieś ta młodzież musiała i jej skumulowana energia, to napięcie, które się rodziło w młodzieży, która nie miała swoich nisz, a bardzo tego pragnęła. Jedni gdzieś w kościele znajdowali ruchu Światło Życie, tak zwanych oazach, które przeżywały swój renesans. Coraz mniej osób w oficjalnych organizacjach młodzieżowych, studenckich, coraz mniej. Mało jednak tej młodzieży, szczególnie młodzieży licealnej, angażowało się w taką działalność opozycyjną, drugoobiegową, czyli działalność, która byłaby gdzieś związana z Solidarnością czy KOR-em. To były raczej sfery angażujące ludzi młodych, ale którzy już pracowali po 25 roku życia. Pozostawała ogromna grupa ludzi, właśnie młodzieży licealnej na przykład, która gdzieś też poszukiwała swojej niszy i Jarocin był dla nich.